Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie, prawdopodobnie w przedostatnim odcinku Wyzwania Królewskiego Czerwonej Generacji, bo później oczywiście będzie żółta. I dzisiaj myślę, że zrobimy większość rzeczy niezbędnych do ukończenia czerwonej generacji, a kolejny odcinek to będzie takie oficjalne pożegnanie tej właśnie generacji, ponieważ już praktycznie wszystko mamy. Tutaj jak widzicie dorobiłam więcej doniczek, wiem, że mogłam postawić na ziemi, ale stwierdziłam, że to jest królestwo i tak jakoś tak mi się to strasznie spodobało. Także tu w tym kącie jest teraz bardzo dużo tych doniczek, ale tak naprawdę powiem Wam, że to nie jest takie pracochłonne, ponieważ nasz Sumbulaga tutaj chodzi, podlewa, odchwaszcza, a my tylko zbieramy te plony i cieszymy się oczywiście hajsem. Jeżeli chodzi o zmiany w domu, to by było wszystko, oprócz tego, że nasz mały Sulejmanik, pokaż nam się Sulejmaniku, jest już duży. Je i jak zje, to się przebierze i Wam pokażę, jak wygląda, więc zmień strój na pierwszy, dlatego że ja byłam w naszych innych rodzinach, niektórymi dziewczynami, córkami jeszcze zachodziłam w ciążę i kiedy wróciłam, to okazało się, że Sulejmanik, Sulejman, nasz przyszły władca, jest już duży, więc go przebrałam na czerwono i zaraz zobaczycie, jak to się właśnie prezentuje. Tutaj nasza Dilruba, która ostatnio zjadła lody, właśnie wzięła wolne w szkole. No przebierz się. A cóż ty robisz? A będziesz układał i siedzisz dupką na talerzu. Chciałam ten talerzyk zabrać. Strasznie się kręci. Czekajcie. O, o, o. Mhm, jak zawsze. No nie, no to poczekamy, aż ktoś to pozbiera. A my zobaczymy, jak on wygląda. I zobaczcie, wygląda tak mały, elegancik. Yy, I wygląda moim zdaniem przesłodko. I chce ci się siku, więc może być tutaj... Aha, tu przepraszam, mi się pomyliło. Jest nocnik i zrobimy pomoc z nocnikiem i ktoś ci pomoże, może być Dilruba. Reszta naszych ludzi jeszcze w miarę śpi. Na przykład Emilia, którą też obudzimy może. Chodź, coś sobie zjesz. Dałam jej te lody, ponieważ pytałam was, czy dać jej te lody, czy nie dać. I schudła, ale nie jakoś tak bardzo, więc to mi się podoba. Byś się przebrała, to byśmy zobaczyli, ale to chyba zaraz. Tutaj schowamy jeszcze obraz do ciebie do wyposażenia i sprzedamy to hurtowo, ponieważ Emilia znowu bardzo dużo malowała, bo ostatnio wam się spodobało, to tak mi się wydaje, że, że troszeczkę rzeczy robiłam po... Ojej, że troszeczkę rzeczy robiłam po... pomiędzy nagrywaniem i wtedy nie było takich nudnych rzeczy jak na przykład malowanie i tak dalej, więc i Emilia i Cassandra malowały, malowały, a ja teraz sprzedam wszystkie te obrazy. Jest dziewiętnaście obrazów u naszej Emilii, to są obrazy wspólne, zobaczcie, czterdzieści cztery tysiące simoleonów i mamy już sto trzydzieści pięć tysięcy pięćset simoleonów na koncie. Tutaj jeszcze mamy, ale chyba nie możemy rozmnażać. Wszystkim dałam po dwie żaby, znaczy z dwóch żab rozmnożyłam na tyle, ale są tylko po trzydzieści, ale lepsze to niż nic, prawda? Tak się pocieszam. Tutaj mamy naszą Kasandrę. Nie wiem, dlaczego ona jeszcze nie rodzi. Trwa to już dosyć długo i jak tak dalej będzie, to ja chyba kliknę na niej jakieś ten, wiecie, poród czy coś, dlatego że mam wrażenie, że to się trochę jakby zbugowało, zbagowało, poprawiacie mnie zawsze i chyba po prostu dlatego ona jeszcze nie urodziła tego dziecka, nie wiem. U Kasandry chyba nie ma nic ciekawego w wyposażeniu do sprzedania, ale za to jest u Mehmeta dużo, dużo plonów i rzeczy, więc teraz to sprzedamy. Kapsuły, tutaj plony i skały, więc ja to posprzedaję i wam powiem, mamy, mamy sto trzydzieści pięć tysięcy siedemset, ja teraz sprzedam. No i wszystko posprzedawałam i jest sto czterdzieści trzy tysiące, więc bardzo, bardzo, bardzo dużo. I brakuje nam jeszcze około, tak wiecie, sześćdziesięciu tysięcy do wypełnienia tej generacji. Tutaj mamy Dilrubę. Dilruba stoi i czyta książkę, jest troszeczkę niewyspana i niezabawiona. Wypadałoby, żebyś się poleciała szybciusieńko przespać. A dlaczego ty nie możesz spać? Powiedz mi, przecież ty masz tyle wolnego miejsca teraz, że do wyboru do koloru. Weź no się trochę prześpij. Zaczął się poród u Kasandry, więc bardzo dobrze. Ona chwilkę pośpi, a my się zajmiemy przez chwilkę Kasandrą. Mehmet się też obudził.
Oh, oh,
Dobrze, i ty, Kasandra, pójdziesz teraz właśnie urodzić dziecko, więc urodź y, dziecko.
Ariola.
Kto tak się drze jak zarzynane, nie powiem co. <laughs> Y, dobra, chyba to był Mehmet. Dobra, idziemy za Kasandrą y, i czekamy, co się urodzi. A zaraz będzie ślub, tak, zaraz wam wszystko powiem. I zaraz wam pokażę drzewo. I mamy gratulacje, to dziewczynka. Dajemy jakieś kolejne tureckie imię i może będzie to Szach. Niech będzie Szach. Tak mi się rzuciło w oczy, więc niech będzie ok. I mamy jeszcze chłopca, więc zobaczcie, jak teraz szybko leci z tymi chłopcami. Dawno chłopców nie było, teraz jest już drugi. I chłopcu damy na imię, może Orhan. Niech będzie Orhan. Okej. I dwójeczkę mamy. Fajnie, mam akurat dwa łóżeczka.
Oh.
Idealnie. I do naszej rodziny mogę dopisać dwie kolejne osoby, czyli na chwilę obecną mamy czterdzieści jeden osób w rodzinie. Musi być czterdzieści pięć. Ponieważ pokażę Wam drzewo. Zatrzymaj się, Kasandra, ładnie. A ja... Aha, tam płacze ci dziecko. A gdzie jest drugie? Jezu, dzieci leżą jedno na drugim. No patrzcie na to. Chryste Panie Jezusie Nazarejski. Musimy wejść tutaj w tryb budowy. To wróć tu, Kasandra, i nakarm może piersią. Czy będziesz mogła dojść? Bo ostatnio jakiś mam problem z tymi kołyskami z modów. Nie, wszystko jest dobrze. Okej, tutaj drugie nasze dziecko płacze, więc mógłby tu przyjść Mehmet, ale i tak ma zastawione jest przez Sumbulagę. Karm z butelki. A ja wam teraz pokażę to drzewo właśnie, tylko chciałabym rozpocząć tutaj może od, od naszej Emilii. Drzewo.
I zobaczcie, drzewo już jest naprawdę... Oj, kolejne dziecko widzę, Umach Baker. <laughs> Jest to Karolina. Nazwiska nie zmieniłam, ale oczywiście zmienię, bo w większości pozmieniałam. Naprawdę się starałam i pozmieniałam. Zapomniałam tylko, żeby zmienić tutaj wygląd naszego Jakuba. I, i imię, imię też zapomniałam zmienić, ale to na pewno w tym podsumowaniu całej generacji wszystko będzie poprawione. Więc dopisuję kolejną osobę i mamy już czterdzieści dwie osoby w generacji. Bardzo, bardzo dużo. I zobaczcie, to drzewo jest tak duże, że już trudno mi jest je pokazać. Czy tu się coś nowego urodziło? Chyba nie. Tutaj zobaczcie, no to są nasze główne dzieci, prawda? Dzieci Emilii i Henryka, tylko chwilowo Henryk tutaj zniknął, ale byłby chyba. Gdybym kliknęła na jakieś tak, byłby tak. Więc tu są nasze dzieci. Wszystkie córki, no i oczywiście Mehmet, mają tam jakichś małżonków i dzieci, tu się narodziły nowe dzieci i tak dalej. Ja ostatnio, nie wiem czy widzieliście na tej stronie, którą zawsze podaję, zaraz wam coś jeszcze pokażę. Zobaczcie, ile tu jest, ile Nurbanu ma dzieci. Bliźniaki, bliźniaki i trzecie bliźniaki, no po prostu szok. Ale na tej stronie, którą wam zawsze podaję w, w opisie, zmieniłam trochę układ tego, bo narzekaliście, że nie widać, kto jest czyim dzieckiem, więc troszeczkę to poprzestawiałam. Nie miałam jakoś czasu, wiecie, zajmować się jakimś bardzo rozbudowanym takim drzewem, ale starałam się, żeby było napisane, kto jest czyim dzieckiem i kto jest małżonkiem, więc mam nadzieję, że widać już lepiej. I jeszcze wam coś pokażę, że tutaj u którejś naszej Elmas, Elmas wzięła ślub, wzięła ślub z Elkajem Der. Teraz zobaczycie tą scenę właśnie ze ślubu, ponieważ stwierdziłam, że nie będę im robiła takiego, wiecie, już wystawnego ślubu, bo to nie jest taka główna rodzina, więc to był taki prywatny, skromny ślubik u nich w domu. I właśnie na tym ślubie też Mihrimah zaczęła e, rodzić. A za tego małżonka dziękuję serdecznie Sylwii, która przygotowała dla mnie właśnie tego Elkaja i właśnie chłopaka dla Dilruby, czyli dzisiaj to też zobaczymy ten ślub. Nie wiem, czy Cassandra urodzi jeszcze więcej dzieci. Nie jest nam to już w sumie potrzebne, bo gdy tamte córki nasze urodzą, no to będziemy mieć już wystarczającą ilość osób. I znowu nam się stało to, że, nasza, że nie będzie miejsca dla małżonka Dilruby, ale to nic. Najwyżej się do nas nie wprowadzi, tylko Dilruba zajdzie z nim w ciążę. Dilruba też rozwinęła umiejętności i tak dalej, więc wszystko jest dobrze. Zaprosimy tutaj go, jak się przebudzi. I on nazywa się, słuchajcie, Halit, więc również dziękuję Sylwii za przygotowanie i zaprosimy go do spędzania czasu na tej parceli. Tutaj widzę, że Cassandra drinka po narodzinach. Jakoś tak strasznie szybko mówię, nie wiem, tak mi się wydaje, chyba po prostu za dużo rzeczy chciałam wam pokazać naraz. Dobrze, pij. Będę miała dla was, wydaje mi się, fajną niespodziankę. Zmieniłam trochę koncepcję, ale wydaje mi się, że fajna niespodzianka będzie po zakończeniu czerwonej generacji, a zanim się tak na dobre rozpocznie żółta. Ale to myślę, że w przyszłym tygodniu się to wydarzy, więc na razie Cassandra idzie sikać. I jeszcze zrobimy takie małe podsumowanie, kto ma ile dni do końca życia, więc Emilia jest tutaj w naszym ogrodzie. Rozmawiasz z roślinami, mówisz.
Zibu York.
Nie ma jakichś małych plonów?
Boy.
Nic, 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 nigdzie, nigdzie. E, nasza Emilia ma dni, słuchajcie, do końca życia.
Noi.
Cztery, więc w przyszłym odcinku, w tym pożegnaniu, będzie niestety również pogrzeb. No niestety, <laughs> przykra sprawa, chyba będę jeszcze bardziej smutna niż po śmierci Henryka.
Ribs a beat.
Kasandra, zobaczymy, czy teraz ci się twój wiek zatrzymał, bo powiem szczerze, nawet nie sprawdzałam. Ej, miałaś iść? Nie, idź się wysikaj, ktoś inny się zajmie dzieckiem, bo zlejesz się i będziesz nieszczęśliwa. Zobaczymy tutaj naszej Kasandrze. Trzy dni, czyli jednak zatrzymało się to starzenie, więc panikowałam troszkę bez sensu. Jednak się zatrzymuje, tylko się po prostu chyba nie pokazują te bąbelki, które pokazywały się dawniej. Teraz Mehmet. Mehmet ma dni pięć do zmiany grupy wiekowej, czyli będą takimi dziedziusiami, kiedy się będą opiekowali tymi dziećmi, więc w sumie nie chcę kolejnej ciąży, żeby te dzieci nie były takie, wiecie, opuszczone. Oczywiście dzieci będą musiały też wziąć ślub i wszystko to, co trzeba, tylko że zrobimy to w takim malutkim przyspieszeniu również. Dilruba może już mieć urodziny. Nie wiem, kochana, czy ty sobie zrobiłaś w końcu ten tort. Może ty się już obudzisz. Zadzwonisz do niego i, i pójdziesz tutaj się wysikać. Tam jest jakiś taki straszny brud. No ale nic. Nie, może, może pójdziemy na dół, żebyś nie musiała sprzątać. Od tego mamy ludzi, prawda? Halit zaraz tu będzie. I ty tutaj przyjdziesz skorzystać. Mehmet, ty już nie musisz go uczyć, on się już nauczy sam. I też się wykąpiesz. Weź gorący prysznic. Nasz mały też już uciekaj stąd. I tak jak mówiłam, zastanawiam się, czy dla naszej Dilruby jest ten tort, bo ja jej kazałam upiec ten tort, ale w ogóle nie widziałam, żeby ten tort był, więc zobaczymy. Więcej otwórz. I jest ten torcik, więc bardzo dobrze, ponieważ ona się uczyła też gotować i też trochę rzeczy yy, nagotowała. Więc tutaj potem przyjdziesz i dodaj świeczki urodzinowe. Tylko najpierw się wysikaj, wykąp i zaraz, czy jest już ten Halit? Słuchajcie, nie wiem, nie widzę go. A jest tutaj, więc tutaj jest Halit. Też jest bardzo przystojny, taki wiecie, dupeczka, jak ja to mówię. O, i nawet nam pieluchę zmienił, patrzcie, jaki dobry, no. Naprawdę. Więc niech tam sobie pogadają, jak się już tam dziewczyna oporządzi. A co tutaj masz? Rozmawiaj. Ale ty miałaś się kąpać. No właśnie, poczeka Halit, poczeka. Może się na- zajmie naszym Orhanem.
Pa me snurzo.
Nie bardzo chyba. Kasandra chyba. Musisz zmienić pieluchę brudną. O, zmieniasz sama. Dobrze. Zobaczymy, który poziom umiejętności wychowawczych ma nasza Kasandra. Trzeci. Trzeci. Popisaliście mi, że kiedy ma lepszy, to może sprawdzać, e, jak, jakie dziecko ma jaką potrzebę. Znaczy w sensie niemowlak. Ale nie wiem, czy do tej pory nasze niemowlaki nie staną się już duże. Więc bardzo się cieszę, że jesteśmy już tak blisko, ale z drugiej strony jest mi strasznie przykro.
Hmm, może tutaj Cassandra da buziaka naszemu Mehmetowi, żeby tak trochę <laughs> rozładować napięcie, pocałuj go. Mały Sulejmanik też tutaj zaraz przyjdzie. Oj, spać się troszkę chce. To może pójdziesz. Wstają i chyba będzie to buzi buzi.
Joe.
O, super. Dilruba przychodzi już chyba dodać te świeczki.
Jimba.
Noosh noosh.
I kto do ciebie znowu dzwoni? O ja, dyrektor. Nie chcemy gadać z żadnym dyrektorem. I proszę bardzo, wypowiedz życzenie Dilruba i będzie można brać ślub.
Benaru. Bar.
Clevite Demisco.
W sumie mogła wziąć ślub jako nastolatka, ale czasem jest tak z tym modem M C Command Center, że kiedy zajdzie w ciążę jako nastolatka, to ten brzuch jej zostaje, to mi się nie podoba. Ojej. Możemy kolejną cechę. Ja przygotuję sobie karteczki do dziesięciu wampirzątek, ale dzisiaj nie przygotowałam jeszcze. Nagrywam ten filmik oczywiście jak zawsze z opóźnieniem w ostatnim czasie, ale powiem Wam taką małą ciekawostkę, że planuję po prostu przez ten weekend, który teraz będzie dużo nagrywać, żeby filmów było dużo. Dobrze, już nie gadam. Mól książkowy. A jeszcze będę miała dla Was takie pytanie. Odpowiedzcie mi proszę w komentarzu, czy wolicie, żebym zrobiła rozpiskę o zawołaj wszystkich na posiłek może?
Itsumi. Wabarani Bayum.
Albo nie, nie, nie. Dodaj figurkę weselną. Dodaj.
Oh, Kabla.
Chasine Clonk Lanak. Garab
Jest. I włożymy to do wyposażenia. Czy teraz się nie da? Da się. Okej, może się spodziewać prezentu. Sprzedamy jej te żaby, ponieważ zaraz się wyprowadzimy. Moje pytanie brzmi tak, czy chcecie, żebym zrobiła na kanale rozpiskę filmów, czyli na przykład w poniedziałek to, we wtorek to, w środę to. Czy wolicie, jak jest to różnie, jak się wyrobię? Więc piszcie mi, bo planuję coś takiego zrobić, ale nie wiem, czy wolicie tak, czy wolicie tak bardziej niespodziewanie, bym powiedziała, czy wolicie jednak mieć taki harmonogram. Także czekam na waszą opinię, jeżeli coś, to taki harmonogram byłby od przyszłego poniedziałku. A teraz, kochani, zajmiemy się naszą Dilrubą. Nie wiem, czy tych roślin nie jest za dużo, ale zobaczcie, jaka kochana pomaga i podlewa. Gdzie jest nasz y, Halit? Biegnie chyba do niej, zobaczcie. No, poryw miłości widzę jest. To dobrze. Cieszy mnie to bardzo, ponieważ teraz dojdzie do rzeczy ważnej, bardzo ważnej, mianowicie do... On chyba nie lubi roślin. Do romantycznej rzeczy, jaką jest flirtowanie, ale nie, nie do tego miało dojść. Miało dojść do więcej romantyczne... Gdzie jest pierwszy pocałunek? No, okej.
Oh,
Ale chciałam pierwszy pocałunek, już wcześniej był, ale stwierdziłam, nie robię, poczekam na was. I co? <laughs> Najpierw przytulasek i pierwszy pocałunek. Jest! Teraz zapytamy go, czy chce być naszym chłopakiem. Jak zawsze szybkie tempo z tymi <laughs> związkami.
Daba.
Jednego dnia pyta chłopaka, czy chcesz być moim chłopakiem, za pięć minut, czy chcesz być moim narzeczonym, a za kolejne pięć już sobie mówią tak przed ołtarzem, więc takie rzeczy tylko u mnie. <laughs> Wręcz róże. No, będziesz tym chłopakiem, czy nie będziesz?
Im. Fubawatso.
Chyba będzie. I romantyczne.
Gasha Wingle.
Więcej.
Tumba.
No.
Oh, Shazzle. Oh, Mustish.
Oświadcz się. Jest już to oświadczanie, więc oświadczaj się.
Swaz Napatani.
Nie wiem, czy nie za dużo tych roślin teraz dowaliłam. Dobra, niech się oświadcza.
Mishoiba Nune.
Gibbs.
No i zgodził się. Jest dosyć późno, ale, ale zrobimy sobie ten ślub jeszcze. To będzie taki tym razem wieczorny ślub. I będzie to wesele. Dalej. Nowożeńcy i goście. Zapraszamy Emilię, Sulejmana, Kasandrę, Mehmeta, Hürrem, Mihrimah, Nurbanu, Elmas, Aiszę, Mieczysław, Fatma, Hatidże, Mahpejker, Stanisław, Kaleba to nie. <laughs> I dalej. Żywieniowiec. To w sumie niepotrzebny będzie tym razem, ale miksologa jednego można. I kochani, jesteśmy sobie tutaj nad naszą ślubną działeczką. O nie, jakaś kolejna córka tutaj w sukni ślubnej. Te wszystkie niedociągnięcia muszę naprawdę poprawić, tylko potrzebuję takiej małej przerwy w tym, w tym wyzwaniu na kilka dni, w której mogłabym się wszystkim zająć. A tak to wiecie, wszystko jest zawsze na szybko tak naprawdę i nawet nie mam kiedy tego zrobić, bo naprawdę ja nie mam tak wiecie czasu, żeby grać dla siebie, tylko gram kiedy nagrywam i dlatego takie rzeczy się pojawiają, ale mam postanowienie, że to wszystko musi zostać poprawione. I takie różne małe elementy się zmienią, nawet troszeczkę minimalnie zmodyfikuję zasady, ale to wszystko Wam powiem w pierwszym odcinku z żółtej generacji, czyli za dwa odcinki. Emilia tutaj mów, żeby się przebrała, mów, mów i już czy jeszcze ktoś przyjdzie, sama nie wiem. I przyjedziemy sobie tutaj teraz do naszego... Tutaj są jeszcze jakieś córki, zobaczcie, co mnie najbardziej zastanawia to, że zobaczcie, tyle dzieci urodziła nasza Nurbanu, bo aż szóstkę dzieci, trzy pary bliźniaków. I jest po prostu szóstkę, tak? No Jezus, aż się zdziwiłam, <laughs> tak. Jest taka szczuplutka, no zobaczcie, nic nie przytyła po tych ciążach. Okej, odwracamy się do naszego tutaj ślubnego kobierca i klikniemy naszą Dilrubą, żeby wzięła ślub z simem o imieniu Khalid Aishan. Aishan, chyba tak. No, dlaczego tutaj widzę Mahpeyker wciąż w tym stroju? No trudno, teraz musimy wszyscy tam wejść do środka. A czemu ty jesteś taka zła, bo nie zdążyłam zauważyć? Flirty współmałżonka? Nieładnie, <laughs> Khalid, nieładnie.
Żeby w takiej chwili takie rzeczy... Wstyd. Jak się śmieję. Chyba coś jej dolega. Dobra, rodzina się schodzi. Trochę spóźniona ta rodzina, ale niech wchodzi. Teraz ostatnio się spóźniłam na ślub, więc w sumie czemu się dziwię. <laughs> Wszyscy się rozchodzą. Tutaj zobaczcie, nasza właśnie Elmas, niedobrze jej, bo też jest w ciąży. Emilia może... O, tutaj jakieś selfie na ślubie. Emilia może byś... Nie wierzę! Usunęłam już tyle tych różnych plików, a tego nie usunęłam. Nie, brawo, brawo, brawo. Bo zobaczcie, jakby tak to przyciąć, to naprawdę to wygląda uroczo. <laughs> Jeżeli się wytnie, że nie widać, że on siedzi na niej. Nie mam słów, nie mam słów, muszę to usunąć. Jak widzicie, sama mam problemy z tymi pozami, przez to, że tyle pobrałam do pokazania i, i takie dziwne rzeczy tutaj się u mnie dzieją, ale też muszę usunąć taki, wiem, że dzisiaj strasznie zanudzam, ale jestem tak rozemocjonowana, że muszę się tym podzielić, że też muszę usunąć sporo modów, ponieważ chcę zmienić sprzęt komputerowy, więc myślę, że może nawet nagram taki film, w którym usuwam mody, nie wiem, napiszcie, czy byście chcieli takie wspólne odcinek ze wspólnego usuwania modów. Nie wiem, czy to byłoby ciekawe, ale ostatnio sobie o tym myślałam, że może byłoby to fajne, także czekam na wasze komentarze. Ja teraz robię zdjęcie, mam nadzieję, że miniaturka będzie śliczna i kto dotrwał do tego momentu, to pisze słowo miniaturka, że wiecie, o co chodzi z tą przypałową miniaturką. Dobra, kochani, wracamy do oglądania, koniec gadania. No, a prawdziwy kulis tej miniaturki jest taki, no, o, koniec. Co za ceremonia, teraz już jest normalnie, <laughs> więc cieszę się. Gości naprawdę dużo. Mogliśmy zaprosić jeszcze Emilię, wiem, że tak miałam robić, ale już za późno. Ale mi nogę ścierpło, słuchajcie, o Jezu. Jest i normalny pocałunek, konfetti, gratulacje, kochani. I komu się tak chce sikać? Emilii. Koniec. Koniec wesela. Tutaj może poprosisz, to jest twoja ciocia, poprosisz twoją ciocię, żeby zmieniła ten strój. Bardzo ją o to proszę, żeby zmieniła strój na codzienny. Tańczy nasza Dilruba. Tutaj naszej Emilce kliknęłam, żeby nam zamówiła jakieś bułki, bo Sulejman jest strasznie głodny. Jest bardzo głodny i zmęczony, więc to będzie szybkie wesele. Boże, myślałam, że ktoś zemdlał tam. Nasz pan młody. Ale pięknie czerwono. Jak ja się przyzwyczaję do żółtego, nie wiem, kochani, nie wiem, czy wy też będziecie mieć ten problem? Chyba tak, no nie? <laughs> Żeby się teraz odzwyczaić. Dawaj te bułki, a nie popisujesz się. Dobra, podzielcie się tutaj tortem. Pokrój tort weselny. I tutaj może weźmiesz porcję dla Sulejmana? Myślę, że tak. To już nie tańcz przez chwilkę. Co tutaj masz z tym? Porozmawiaj. Przyszła tutaj. Małżonek jest chyba w łazience i myje zlew. Czy mogłabym cię prosić tutaj na tort?
No nie do wiary, no. <laughs> Śpiewają pięknie. Idzie z tym kawałkiem, idziemy za nią. No. Jest wymianka torcikiem. Dobrze. I teraz Sulejman mały, ty musisz sobie wziąć kawałek, naprawdę. A coś tam jesz, co tam masz? Wypij jakiś soczek. Ktoś ci dał chyba. Ale ogólnie tutaj byś mógł sobie już wziąć tego torta. Weź sobie zanim wszyscy wezmą. Co? Nieprzestrzeganie ciszy nocnej, weź kawałek? A to przez tą tablicę głupią, muszę to usunąć. Widzę, że wszyscy gadają. Fajnie, że tak rodzina jest taka ze sobą zżyta. Tutaj chciałam, żeby nasza Dilruba jeszcze pocałowała go. Więcej romantyczne. Pocałuj.
Sawada Nula.
I będziemy kończyć. Także dzisiaj mało potańczyliśmy, ale rodzinka sobie pogadała. O, jaka zmęczona pani młoda. No, całujcie się, całujcie. Był pocałunek, także brawo, gratulacje i będziemy się, kochani, zaraz rozchodzić do domku, bo wszyscy zmęczeni gratulują, zobaczcie, cieszą się. Ja też się cieszę. Tam ktoś się też trzyma za brzuch, Fatma też, coś tam już jakieś ciążowe te. Prawie poród. Co to było? Widzieliście to? Co to było? Trzeba moją grę naprawdę porządnie oczyścić z różnych niepotrzebnych y, modów. Tak, kochani, myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko. E, tą noc poślubną zrobię już sama i widzimy się w kolejnym odcinku. Myślę, że zrobię już to podsumowanie całej serii, bo tak będzie chyba po prostu lepiej. E, pokażę wam takie, wiecie, parę jakichś wspomnień może, trochę wybiegniemy w przyszłość, aż nasz Sulejman troszeczkę podrośnie, e, bo już praktycznie wszystko wypełniliśmy. Jeszcze w, w następnym odcinku troszeczkę wam pokażę, jak mi się uda zarobić. Zobaczymy pogrzeb Emilii i właśnie to podsumowanie dalsze. Będzie tyle, jeżeli chodzi o czerwoną generację. Nie ma co przedłużać, bo czeka na nas żółta i czeka na nas, tak jak powiedziałam, fajny łącznik moim zdaniem między czerwoną a żółtą. Także wyczekujcie, wyczekujcie i dajcie kciuki w górę, jeżeli wam się podobał dzisiejszy odcinek. Piszcie śmiało w komentarzach, co tam sądzicie. Czy chcecie tą rozpiskę, o którą wam pytałam? I czy chcecie już to podsumowanie w sumie, czy wolelibyście, żeby to się jeszcze ciągnęło w normalnym tempie? Chyba nie wiem, jeszcze jakieś pytania, jeżeli zadawałam w międzyczasie, a teraz nie pamiętam, to też śmiało odpowiedzcie. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego weekendu, widzimy się jutro. Jutro powinny być syreny, bo wiem, że będziecie pytać. Jutro też powinny być wampirzątka. Pozdrawiam Was cieplutko, do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!